Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu Vlogmas. Jest dzisiaj 22. Tuż, tuż Wigilia. Ja właśnie jadę na paznokcie do Agaty, ale oczywiście jest pociąg i spóźnię się, więc no. Lecimy. Mam tutaj dla Agaty małą bombonierkę. Mam też zrobione losy, ponieważ był konkurs. Będziemy dzisiaj losować. No i wyniki zostaną ogłoszone 24 grudnia, więc tak. Lecimy. No później wracam. No i muszę w końcu wziąć się za to ciasto kruche do makowca i do tej krówki.
Zobacz, jak
Kochani, ja już jestem po pracy. Boże, po jakiej pracy? Ja dzisiaj nie byłam w pracy, ja byłam dzisiaj na paznokciach, więc paznokcie już są gotowe. Też te z flashem, które przepięknie się mienią. Później Wam oczywiście pokażę. Byliśmy w sklepie rybnym i powiem Wam, że no szał jest, każdy teraz na ostatnią chwilę kupuje też rybę. Jak i my oczywiście. I chyba było z 20 osób w kolejce, ale w miarę sprawnie naprawdę poszło. No i później pojechaliśmy jeszcze na chwileczkę do Inter, po ogórki kiszone, po czym się okazało, że mamy 3, bo już były tak wybrane, że musimy też jeszcze gdzie indziej kupić. No i teraz jedziemy na chwileczkę do Wojsławic, wracamy, odbieramy dzieci, bo już jest godzina 13. No i zaczynamy działać naprawdę już potężnie w domu, trzeba trochę ogarnąć, jutro mam też gości, więc no trzeba troszeczkę przyszykować dom. Chłopcy już są odebrani, a my znów jedziemy na miasto. Musimy jeszcze dokupić kilka rzeczy. Mam nadzieję, że to już są ostatnie. Nagrywasz czy aparat robisz?
Nagrywam.
Ale jest nieprzetarty ten. Kochani, dobra, mówiłam, że powiem Wam, jak zrobić krówkę, więc na razie proporcje na ciasto: 3 szklanki mąki pszennej, 1 margaryna, cukru nie musicie w ogóle dodawać, ja jednak troszeczkę dodam, więc tak opcjonalnie, wiecie, ile uważacie za słuszne. Do tego łyżeczkę proszku i chyba to było to wszystko. Tak, i musimy to wyrobić, ale ostrzegam, to ciasto jest mega kruche, więc mega ciężko i długo się je wyrabia. Więc to by był przepis na spód. Dobra.
Is that?
Nie wiem, w którym czasie.
Dobra, spód już mi się piecze 20 minut, bo będą dwa takie spody, więc ciasto dzielimy na pół i każde po 20 minut pieczemy. Tutaj jest pącz, którym później nasączamy upieczone ciasto i tutaj jest pół szklanki wody, pół cytryny oraz cukier wanilinowy, całe opakowanie i później właśnie tym będziemy nasączać już upieczone ciasto. Więc tak się prezentuje ten pącz. Ja muszę sobie wymieszać i będę miała gotowy. No i tutaj mamy masę, którą wiecie, kładziemy ciasto, później to, później kolejne ciasto i masę kajmakową. Tutaj mamy 750 ml śmietanki. Żelatynę w gorącej wodzie rozpuszczamy z 7 łyżeczkami właśnie żelatyny do przestudzenia. Później jak już ubije nam się bita śmietana z cukrem pudrem, którego dodajemy pół szklanki i jeden cukier wanilinowy, no to wtedy dolewamy małym strumieniem właśnie żelatynę i mamy masę gotową. Kochani, ciasta upieczone.
Boże, ciasta upieczone. Wszystkie składniki wypiszę Wam może w opisie na tą krówkę, bo żebyście się, wiecie, połapali. Co? Bigos też już tam stoi. Oczywiście będzie gotowany jeszcze jutro i pojutrze dla smaku, bo czym dłużej się gotuje, tym lepszy, wiecie, przychodzi po prostu ten smak. Ja Wam wstawiłam właśnie przed sekundką filmik na kanał. Zrobiłam sobie imbir z cytryną, bo nadal się słabo czuję. Tutaj mam lek, więc też piję, no i się na podłodze, bo ładuję tutaj telefon i ogarniam jeszcze rzeczy na internecie, więc tak to u nas wszystko wygląda. Jutro mamy też, jak Wam mówiłam, gości, więc od rana będzie sprzątanie, no i musimy jeszcze jutro, o Ignasiek, na chwileczkę na miasto podskoczyć. No, ale to tak dosłownie na pół godziny, mam nadzieję, i wracamy i wszystko tutaj ogarniamy. No i moje paznokcie, które prezentują się tak, z flashem. No są po prostu przepiękne. Wcześniej miałam srebrne, teraz takie świąteczne, czerwone, no są przepiękne, więc dziękuję bardzo Agacie, która mi je wykonała. No cudo, po prostu cudo. Powiem Wam szczerze, że myślałam, że znów mam więcej materiału. Mówię, dobra, zmontuję sobie, bo mam tutaj chwilę siedząc. I co? Znów 4 minuty. No naprawdę to vlogowanie pod koniec vlogmasa mi zupełnie nie idzie. Ale to też dlatego, że jest natłok pracy, jest coraz więcej do roboty. No ale mam nadzieję, że jakoś jeszcze dzisiaj coś nagramy, wiecie, coś Wam pokażę. No, a jak byliśmy w tym, tam gdzie produkują soki u nas, czyli w Tymienicach, kupiłam takie soki, one są do stycznia i słuchajcie, taka butelka 50 groszy, to jest marakuja i wzięłam taką całą zgrzewkę, naprawdę bardzo dobre, takie kwaskowate, więc fajne, fajne. Dobra, jak już jest ten flash włączony, bo go wiecie co, nie wyłączam przy każdym nagrywaniu, no to moje paznokcie będziecie widzieć, ale kupiliśmy też cynamon, takie laski, zobaczcie, do herbaty, do kawy, no jejku, będzie przepysznie, będzie pięknie wyglądało. Więc tak, takie w Dino za 15 zeta, więc wydaje mi się, że spoczko cena. No dobra, pokażę Wam jeszcze moje makowce, ale nie wiem, czy nie wyszły zakalce. Tutaj tego Dawid zawijał i zobaczcie, rozwalił się, bo dał dużo masy i on właśnie jest taki zakalcowaty, taki zakalec, że tak powiem, a te mam nadzieję, że nie będą, bo jest mniej jakby nadzienia i wiecie, są takie węższe, nie popękały, no nie wiem, zobaczymy. Może to też przez to, że za mocno je owinęłam folią do pieczenia. A krówkę już Wam pokażę jutro, jak będę ją może kroić, bo ona już jest zawinięta w folii, jest w lodówce, żeby ta żelatyna stężała z tą ubitą śmietaną. Sorry, chłopcy się drą, bo jak zawsze wieczorem mają tyle energii, że po prostu roznoszą całą chatę. W dzień spokojnie, wszystko wiecie, a wieczorem to po prostu Armagedon. Wejdziemy jeszcze do sypialni, bo miałam Wam pokazać to wczoraj albo przedwczoraj. W ogóle muszę haul nagrać, nie wiem, dzisiaj powinnam go nagrać albo jutro, nie wiem, jak ja to ogarnę. Powiem Wam, że no naprawdę jest co robić, jest co robić i ciężko mi jest to wszystko ogarnąć, no ale muszę to nagrać, żeby móc mamie wręczyć jeden z prezentów. No bo jak jej dam, no to później nie odbiorę, co nie? Dobra, usiądziemy tutaj i Wam coś pokażę. Chociaż światło jest takie tutaj, wiecie co? No lichawe.
Dobra, jesteście oparci tutaj. A gdzie on jest? No ja przyszłam właśnie Wam to pokazać. Czy chłopcy mi to wynieśli? Nie no proszę, no tylko nie to. Dobra. Kupiłam sobie maseczkę, bo bardzo lubię je w Action. Jeżeli macie u siebie w mieście, to spójrzcie sobie na te maseczki, naprawdę są fajne. W ogóle teraz to jest fioletowa. Ja nie wiem, czy niebieska mi się najlepiej nie sprawdzała, ale te polecam. I w ogóle patrzę się tutaj zamiast tutaj, więc sorki, jakoś nie wiem, czy się odzwyczaiłam, czy co. I ona jest w płachcie. Nie każdy lubi, ja też tak, wiecie co, bo mi tak zimno jest jakoś na tej buzi, ale ta naprawdę, ta, no nie ta konkretna, chyba niebieska była lepsza, jest super. I jeszcze miałam tutaj jedną rzecz z Action, którą, o, już sobie starłam, mam w kącikach. Jest to, o jest, dobra, jejku, myślałam, że już mi zgubili. Jest to taki cień, w czym? Patrzcie, no w płynie jakby, z pędzelkiem, o tutaj może z pędzelkiem i przepięknie wygląda, zastyga się, więc się trzyma. Mi przez cały dzień się trzymało, tylko później tutaj zaczęłam, wiecie co, coś trzeć, no i wiadomo, że się starło, no nikt normalnie sobie nie trze tej oka, że wieczór, no to mówię, dobra, pokażę Wam, jak on się prezentuje, chociaż jest światło takie. Zobaczcie. No jeszcze przy takim normalnym świetle to by dużo, dużo lepiej wyglądało. Jest przepiękny, szybko zastyga, więc ja Wam serio polecam i one nie są drogie. Mi się wydaje, że one kosztują z 5-7 zł, coś takiego. Zuzia ma jeszcze jakiś inny kolor, bo kupiła wcześniej, a jak ja pojechałam tydzień później, to zostały tylko te takie złoto-miedziane, ale one też taki w róż wchodzą, trochę taką czerwień. No naprawdę spoko. I teraz super, bo mi się skończyły waciki. Dobra, jakimś takim sobie tutaj swoim zetrę. O, widzicie? Trę i nadal jest. Patrzcie. No, mówię Wam, one naprawdę bardzo dobrze się trzymają, więc jeżeli macie problemy, że Wam się coś tam nie trzyma na oczach i w ogóle te cienie, bla, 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 no to no nie mogę go zmyć. Zobaczymy z tym płynem. Kurde, nie mam jakiegoś innego wacika. Wstyd, no ale no trudno, to z ręka. Zobaczymy z płynem. Widać? No jeszcze trochę widać, więc naprawdę bardzo fajny w niskiej cenie. Jeżeli Wam się taki kolor podoba, może u Was są też inne, no to lećcie, zobaczcie. Więc ja Wam z całego serca polecam. Moim zdaniem są naprawdę fajne i w niskiej cenie. W ogóle w Action są naprawdę czasami fajne rzeczy, perełki w niskiej cenie. W ogóle te cienie fajne też by były dla kogoś na prezent. No chyba że ktoś się boi z Action używać kosmetyków, ale ja w żadnym wypadku nie. No używam maseczek, używam wszystkiego i naprawdę się świetnie sprawdza. Dobra, muszę pomyśleć, czy nie nagrać tego haulu jeszcze z Shein, bo ogólnie, dobra, zdradzę Wam, ale ten golfik właśnie jest z Shein. Już niektóre rzeczy noszę, wyjęłam i założyłam tak samo kurtkę, no ale haul musi się pojawić, więc nie wiem, czy będzie to jako vlogmas, czy dodatkowy film. No zobaczymy, nie wiem, jak ja to zrobię. Dzięki za oglądanie, kochani, ja kończę, bo jeszcze mam troszeczkę tutaj do roboty. Dziękuję Wam serdecznie, Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, komentarz i widzimy się już niedługo. Buźka, pa, pa!